Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy John Deere'em wraz z bratem Tomkiem na plantacji rzepaku o powierzchni czterdzieści trzy hektary. Jak możecie zaobserwować, e, tutaj był wykonywany siew pasowy. No i tak ten rzepak wygląda. Był to pierwszy siew szesnastego sierpnia. E, bardzo duże liście. Można powiedzieć, że to nie był rzepak, tylko kapusta. Liście niektóre sięgały nawet pod kolano. Może przesadziłem, ale w połowę łydki. I taka sytuacja R S M-u dostało. I dodatkowo mróz przyczynił się, że ten rzepak wygląda jak wygląda. No i my po prostu dzisiaj zbieramy kamienie, bo na jesieni się nie udało. I lecimy dalej. Nie gadam nic z kamieniami, bo będę sapał. I tak to wygląda, że rzepak dostał azot na raz. Wygląda fajnie, serca przeżyły. Wszystko wygląda obiecująco. No i co? Co tu więcej mogę powiedzieć? Są takie dziurki, nie wiem co to było, czy za głęboko nasiono poszło, czy sarny to powschodowo wyjadły łącznie z dzikami. Nie mam pojęcia. Yy, błąd w siewie. Trudno to teraz określić i stwierdzić. Ale no, wygląda to fajnie. Jeden przejazd był i mamy plantację rzepaku. Wiadomo, jak po orce, to tutaj jeden zabieg więcej na samosiewy był, poprawka była, ponieważ spod tej y, słomy y, powychodziły po prostu y, samosiewy. Tutaj było przężyto i trzeba było drugi raz robić. Rzepak się zieleni. Ogólnie mieliśmy dzisiaj nie zbierać, bo w nocy i rano padał deszcz, ale wyszło słoneczko i sprzyjający właśnie ciepły wiaterek jest na dworze. Mamy około trzynaście czternaście stopni na plusie, więc troszkę te ścieżki owiało. Nie tracimy czasu, bo od przyszłego tygodnia, e, czyli nie wiem, po dwudziestym chcemy ruszyć z uprawą pod groch i przed świętami chcemy wysiać już groch, bo już potem zapowiadają w miarę możliwości ciepło, bez przymrozków, ale przymrozki na pewno będą, jak to na tym przedwiośniu naszym kochanym zawsze. I zobaczymy, jaki tutaj plon będzie z tego, bo to jest ogólnie C L K, odmiana Impression, tak więc o, no, kamyczek, takie większe, gdzie widzimy, to zbieramy.
I lecimy dalej. Tutaj całe życie, odkąd pole, całe życie. Od ośmiu lat jak mamy pole, baliśmy się wejść rzepakiem, ponieważ tutaj jest pole bardzo e, zachwaszczone rzepikiem, bo rzepik to jest chwast, to nie jest roślina, to jest po prostu chwast. Wiem, że tam niektórzy kiedyś w pegerach ogólnie rzepa, rzepik wysiewano na nasiona, a dzisiaj jest uznawany e, przez rolników jako chwast i na pewno się ze mną zgodzicie. No i tutaj e, żeśmy robili sulfonomocznikiem i to też przyczyniło się do tego, że ten rzepak dostał e, za przeproszeniem w kość, a dlatego, że no sulfo, sulfonomocznik był wykonywany dwa razy, dwa razy, przez co te liście po prostu e, przed zimą wystąpiła fitotoksyczność i to też przyczyniło się do tego, że te liście po prostu zmarzły. Trochę kamieni jest, nie wiadomo jak to będzie. W siewie pasowym rzepak teoretycznie nie powinien wy, wylegnąć, ponieważ norma wysiewu tutaj była czterdzieści sztuk, jest gęsty, rzadko rozsadzony i nie powinno być tutaj żadnych, yy, jak, jak to właśnie mówiłem, nie powinien się wyłożyć, ale lepiej chuchać na zimne i te kamyki po prostu zebrać, tak? Nie zbieramy tych małych, tylko te takie szkodliwe dla, ma, dla kombajnu. Dobra, widzimy się w kolejnej części odcinka, może z kabiny coś e, poopowiadam, bo będziemy się z bratem zmieniać, ale to w kolejnej części. Witam nie z Jelenia, tylko kolejnego dnia, ponieważ wczoraj przyjechał Edzio do nas. Ja z bratem jeździłem w łyżce, więc e, nie było co nagrywać, bo myślałem, że nagram drugą perspektywę z kabiny Jelenia, ale e, po prostu ja z bratem w łyżce jeździłem. Tata ze względu na to, że jest wiekowy, po prostu e, jeździł sobie. I aktualnie zabrałem was na pole, zaraz właśnie wyjeżdżamy w kamienie. Jest już godzina jedenasta. Nie jechaliśmy rano, bo rano był przymrozek i potem od godziny ósmej do godziny dziewiątej z hakiem padał śnieg. Padał śnieg. Miejscami nawet bywało, że trochę się utrzymywał, było biało, ale zobaczcie. I teraz tutaj chcę wam przekazać takich parę wskazówek, może nie wskazówek, słów, to co ja na przestrzeni lat ze swoją rodziną zauważyłem. Dużo osób zauważyłem, że czy to na internecie, czy w, w okolicy może jeszcze nie, ale gdzieś tam dalej, jak się przemieszcza samochodem, to ludzie już jeżdżą po polach, uprawiają tą ziemię.
Kiedyś też byliśmy, można powiedzieć, że narwani, chcieliśmy szybko, szybko, bo im szybciej, tym lepiej. Na przestrzeni lat zauważyłem, że jeżeli nie będzie padało w maju i czerwcu, to czy zasiejemy później, czy wcześniej, nie ma to żadnej różnicy, bo ile plonu, tyle wody. Jeżeli nie popada od siewu, albo tam w tych fazach kwitnienia, to i tak plonu nie będzie. Jedni są innego zdania, inni będą przychylni mojej decyzji tutaj. I zobaczcie, chodzę po tym polu, to jest piąta klasa i tu jest mokro. Najeżdżając dzisiaj w taką gąbkę, my co robimy? Ugniatamy, robimy beton, robimy beton. No i też te temperatury, które aktualnie są, nie są jakoś rewelacyjnie. W nocy mamy spadki do zera, bo nawet poniżej zera. I w dzień ta temperatura maksymalnie tam przez dwie godziny jest trzynaście stopni, jest zimny wiatr, ziemia jest nienagrzana, nawet jej nie ruszamy, ponieważ co chwilę zapowiadamy jakieś deszcze. No i każde uprawianie tutaj będzie powodowało nam, że ziemia będzie przesuszana. Oczywiście będzie się dzięki temu lepiej nagrzewała, bo dostanie powietrza. Zniszczymy tą całą skorupę, która wstrzymuje nagrzewanie się, jak i oddawanie wilgoci. I dodatkowo wstrzymujemy się z siewem grochu, bo nawet dużo osób, doradców mówi, żeby się nie śpieszyć, bo jest zimno, ten groch wrzucimy sobie w ziemię i on nie będzie po prostu rósł, będzie zamulony, nie będzie z wigorem, bo sianie w zimną glebę powoduje, że te ziarno nie idzie z wigorem, rośnie, ale tak bardzo wam powiem, że słabo to wygląda. W tamtym roku właśnie wcześniej posialiśmy i ci, co posiali później, mimo braku opadów, mieli po prostu ten groch czy jarę nawet lepsze. Dlatego czekamy i widzimy się gdzieś w kolejnej części odcinka. Może, nie obiecuję, nie jest to pewne na sto procent, będzie ostatni, ale to już taki ostatni test maszyny decydujący. Jakiej? Zobaczycie, jeżeli to wypali. No i jest perspektywa z jelenia na kamieniach. Przyjechaliśmy właśnie z bratem. No i co? Zaczyna coś popadywać. Kropi. Dziwna ta pogoda ostatnio. Cały czas coś pada. No ale w sumie to trzeba się cieszyć z tego, bo jak nie padało, to się narzekało, że nie padało, a jak pada, to raczej słabo by było, żeby człowiek narzekał. Wczoraj zebraliśmy około trzydziestu, gdzieś tak patrzę, pięciu hektarów kamieni. No trzydzieści uczciwe kamieni przyjechaliśmy. No i dzisiaj zostało gdzieś do przejechania szesnaście na tej działce, żeby skończyć tą działeczkę. No i ogólnie dużo kamieni nie ma, trafiają się. Staramy się zebrać tylko te e, nieprzejezdne w rzepaku, szkodliwe dla, dla kombajnu, gdzie jak rzepak by się wyłożył, że można byłoby taki kamień po prostu złapać i uszkodzić sobie header, czy to właśnie mocarnię.
Dlatego zbieramy kamienie nawet w rzepaku, bo jedni mogą stwierdzić, że rzepak jest wysoki, wysoko się kosi, to nie trzeba zbierać kamieni. No ale niestety są takie lata, że rzepak lubi się położyć, no i wtedy robi się problem. Trochę głupio byłoby w rzepaku złapać kamienia, co, drodzy widzowie? Tak wygląda rzepak z góry z traktora. Gdyby nie te dziury, to powiem wam, że piątka z plusem. Petarda. Tutaj R S M go zjarał i mróz. Mróz i R S M zrobiły, że duże liście zostały odrzucone, ale wszystko odbija, jedzenia dane, więc powinno być wszystko ok. Teraz tylko ochronić. Ochronić i będzie grała muzyka. I oby grad nie przyszedł. Czekamy na tatę i będziemy jeździć we dwoje z bratem Tomkiem w łyżce. Zawsze to szybciej będzie szło, bo nieraz jak się staje, to z jednej i z drugiej strony są kamienie i jeden leci na lewo, drugi na prawo. Schodzimy się do łyżki i lecimy dalej. Co mogę zaobserwować? Tutaj mamy taką trochę też mozaikę. Tam po prawej stronie jest cieńsza ziemia, glina, trzecia klasa. Tutaj niby też jest trzecia klasa, ale to jest taki bardziej teren sypki. No i widać, że rzepak lubi bardziej sypką glebę, co potwierdza się kolejny raz, że lepiej mu pasuje na luźniejszych, e, rozwój lepiej e, roślin odbywa się na luźniejszej glebie, jeżeli na ciężkiej. Takie moje spostrzeżenie. Ale wiadomo, glina trzyma wodę i w warunkach stresowych no po prostu ten plon na glinie będzie no zdecydowanie na pewno lepszy. Dobra. O tyle, co chciałem wam przekazać z głowy. I nie wiem, czy zakończymy ten odcinek, czy po prostu widzimy się gdzieś kolejnego dnia przy innej pracy. No i niestety musimy przerwać zbieranie kamieni, bo saletra z nieba nam wpada na rzepak. No i niestety napadało. Byliśmy akurat zobaczyć, bo niedaleko właśnie stąd spłonął praktycznie, że doszczętnie cały kurnik. Nie wiem, czy z indykami, czy pusty na fermie. No i niestety musimy wracać do domu, bo nie da się jeździć po ścieżkach. Momentalnie zrobiło się biało, spadł śnieg z deszczem.
I mamy zupkę na ścieżkach. Tutaj jeszcze jest na dodatek glina, więc to utrudni nam. Może jeździć się da, ale czy jest sens zniszczyć sobie ścieżki, porobić rowy? Moim zdaniem wypadałoby poczekać. Więc czekamy. I oto właśnie chyba tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Mieliśmy się widzieć dziś indziej, ale nie wiem, co będzie jutro, pojutrze, bo zapowiadają e, z powrotem załamanie pogody ma popadywać, więc nie wiem, co będzie robione. Nasiona grochu mamy zrobione, uprawki na groch nie wchodzą w grę, kończenie R S M-ów nie wchodzi w grę, bo jest za mokro, więc coś będziemy dłubać w koło komina. Trzymajcie się, cześć!